Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej mapce od widza. Dzień dobry, witam was ja, ljaypl, w nowym studiu. Dokładnie tak, moi drodzy, jest to pierwszy materiał, który nagrywam w nowym pokoju, jeszcze nie do końca oczywiście skończonym, ponieważ jeszcze kilka rzeczy w tle będzie. Może nie będzie to tak typowo widoczne na tej mniejszej kamerce, ale gdzieś tam na live'ikach oczywiście będzie. W każdym razie już możecie widzieć nowe, przepiękne, robione na zamówienie pode mnie, panele akustyczne po prostu beautiful, beautiful, beautiful. Ale nie tym się dzisiaj, moi drodzy, będziemy zajmować, tylko będziemy się zajmować mapeczką od widza. Dlatego zostaw łapeczkę w górę, subskrybesiona i tak dalej, bo tam dużo z was w ogóle nie subskrybuje kanału, ja wiem, ja to wszystko kuźwa wiem. Czekaj, dzisiaj jest piąteczek, piątunio. I moi drodzy, jutro będzie z rana jakiś taki krótki live'ik, a w niedzielę będzie live mikołajkowy z nagrodami, dlatego już teraz wam o tym mówię, jeszcze później wiadomo, info jakiś będzie, ale już wam teraz o tym mówię, żebyście po prostu wiedzieli. Dobra, zobaczmy, co my tutaj będziemy w ogóle mieli. Etapy, czekajcie, tutaj start, zasady, najpierw sobie zobaczmy, standardowo zasady, game mode 0, coś tam było ze wskazówkami, spawn pointy, baw się dobrze. A to drugie, to co to było? Zgodnie, a postępuj zgodnie ze wskazówkami chyba, czy coś takiego. Dobra, okej. Wciśnij, aby zmienić ustawienia. Tu się powinno wszystko normalnie ustawić, rozumiesz? Dobra, okej. Zbieraj bloki, ponieważ będą potrzebne do ukończenia mapki. Ten blok jest przykładowy. Dobrze. Zbierz 5 bloków. W razie problemów użyj Game Mode 3. Mapa była testowana. Etapy. Quiz, znajdź przycisk parkour, łódki, właściwa droga, przeprowadź świnkę, krótka walka z mobami, trafiaj do celu, bieg na czas, mini survival plus niespodzianka, znajdź przycisk 2, replika, labirynt plus bonusowy etap. O mój Boże, czy to będzie mapka na 97, 45,5 minut, czy nie wiem, dobra, nieważne. I zobaczmy sobie twórcę mapki jeszcze. Big King 3, dziękuję serdecznie za mapkę, pozdrawiam jak najbardziej i lecimy w takim razie, startuj maszynę i będziemy sobie mogli, moi drodzy, działać. Co my tutaj mamy? Etap pierwszy. Pytanie, jaki nick ma twórca mapki? Na tym etapie znajdziesz blok specjalny. Aha, czyli muszę się dokładnie rozglądać, jak nic tego, jak to ja to pominę, nie? Dobra, Big King 3, dobrze, że sprawdziłem w ostatniej chwili, staram się tutaj patrzeć dookoła, pewnie i tak ominę. Czy w wioskach są skrzynki? Tak, oczywiście, że są skrzynki. Sprawdźmy, czy nie ma tutaj nic. Dobra. Czy psy walczą z kotami w MC? Nie. Czy pokazano wszystkie rodzaje... Czy pokazano wszystkie rodzaje torów? A, że tutaj. Powered, Activator, zwykły i... Nie, to jest Activated Rail, a to jest Detector Rail, czy jakoś tak. No to chyba Wszystkie, tak. Pytanie, czy pokazano wszystkie rodzaje wagoników? Tu jest, czekaj, to jest zwykły, to jest z TNT, to jest chyba z hopperem, to jest z piecykiem, jeszcze ze skrzynią, czyli nie, ponieważ nie ma ze skrzynią tutaj. O, dobra, mamy Block of Diamond, zarąbiście. Kiedy został wydany Minecraft? Oczywiście nie pamiętam nigdy tej daty, maj czy kwiecień, chyba moja pierwsza myśl. Okej, udało się. Na tym etapie znajdziesz blok specjalny, podpowiedź tutaj mamy, czyli to jest znajdź przycisk, moi drodzy. No dobra, co my tutaj w ogóle mamy? Dzień dobry, fajne auteczko. I musimy znaleźć sobie guziora. O, mam guzik! Ty, ale tam blok specjalny miał być w sumie, nie? Ty, i co ja teraz mam zrobić? Na tym etapie znajdziesz blok. No dobra, i tam na przykład jestem po Ty, bo ja powinienem mieć blok specjalny. A bloki specjalne są potrzebne, żeby przejść mapę, co nie? Po co ta lawa w ogóle tutaj? Po co żeś tą lawę tu dał? Po kiego grzyba? Przestraszyć mnie chciałeś, czy co? Dobra, czekaj, tu jest block of gold. No to jakiegoś bloku tam, kurczę, nie będę miał niestety. Dobra, czekaj, ja tu sobie chyba zespawnpointuję, bo coś czuję, że mogę tu sfailować. Dobra, tutaj nie mamy sufitu nad głową, także można skakać. Elegancko, bezpiecznie. Dobra, klucz. Jaki kuźwa klucz? Jaki kuźwa klucz? Jak klucza, że... Co? Dobra, czekaj, coś przegapiłem? Czekaj, w skrzynce tutaj było? Nie. To jest block of gold i block of diamond, tylko to co mam w tym. Przepraszam bardzo, halo, jakby... Czy ja powinienem ten klucz znaleźć gdzieś wcześniej, czy o jakiego grzyba chodzi? No nie mam klucza żadnego. Przecież tu nie ma nic. No kuźwa, rozlana lawa jest tylko. Się okaże, że gdzieś pod... Czekaj, aż sprawdzę normalnie, nie? Jak się okaże, że pod tym jest gdzieś... Nie, tu jest tylko do teleportowania. Przepraszam bardzo, gdzie jakby... Jakim ciulem mam się dostać tutaj, bo ja klucza nie mam, nie? Ty, czekaj, a znajdę ten drugi etap. Gdzie był drugi etap? O Boże, tu będzie wysadzanie. Dobra, czekaj, tutaj. Muszę tylko zobaczyć jedną rzecz. Bo mnie nie pasuje. Czekaj, tu w skrzynce... A i pominąłem klucz przy okazji. No to nie daje się takich rzeczy, bo ljay to pomija i potem co? I potem problem jest, dobra, bo już się miałem pruć, że autor zapomniał, ale nie zapomniał, tylko nie pomyślał, że ljay jest tępy i nie zagląda czasami do wszystkich skrzynek. Dobrze, mamy klucze, lecimy dalej. Weź łódkę i w drogę, dobra, no problemo. Czekaj, to sobie wezmę, to mamy 3 bloki w takim razie, jest git. A mam w ogóle tego? Czekaj, muszę sobie tylko sprawdzić, bo nie wiem, czy game rule jest ustawiony, ale w sumie wpiszę. Ja to nie, że wam nie ufam, czy coś, tylko Wolę mieć ustawione, okej? No to co? Dawno nie było, co nie? Déjà vu, ne, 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 o Jezu, ne, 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 nie. Dobra, to dobrze Game Rule'a wpisałem, bo teraz by nie było zbyt fajnie. Spawn pointa też mam, także spoczko. No bo inaczej mogło być niezbyt, niezbyt ciekawie. Dobra, let's go. O, ty, tam była przepaść, ale się udało. Wow, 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 wow. Okej, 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 okej. Dobra, mamy to, we got this, we got this. I tutaj, zdaj się na los. To, etap piąty, właściwa droga. Patrz w górę i idź. Na tym etapie znajdziesz blok specjalny. Tam go widzę, znaczy skrzynię widzę, dobra. Mamy podświetlone, to idę. Nie, jeszcze dalej. He. Jeszcze tutaj. He. Dobra. I tu mamy blok specjalny i tu mamy koniec. Jej! Dobrze. Przeprowadź świnkę, czyli standardowo co to jest? Stone pressure plate, a to gdzie to ja mam tu dać? Bo tu nie. Tu ma być świnia chyba. Ta. A tu... Nie no, tego nie postawię na szkle, debil jesteś, dobra. Kosz, nie wyrzucaj bloków specjalnych. Dobra, no problemu. Dobra, tutaj mamy tek, pyk. A nie, to... Nieważne, nie, nieważne, chodź, świnia, świnia, chodź. Świnia, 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 chodź. Ty mnie widzisz w ogóle? Świnia! Którędy ona... <clears throat> Przepraszam bardzo, czy ty jesteś zablokowana jakoś, czy coś, czy o kiego chodzi? O, dobra, wreszcie o, idę za marchewką, o, jaka fajna marchewka, o, jaka fajna marchewka, o, daj marchewkę, o, no, nie, daj mi marchewkę, no, o, masz, trzymaj. <laughs> No naciśnij, no przecież nacisła. Marchewka. Czy to jest podpięte do redstone'a, czy nie? Halo, świnio. Świnio, chodź jeszcze raz, bo to trzeba zweryfikować, chodź, chodź, tu chodź. Ła, Jezu, do lawy wpadłem, ała. <laughs> Chodź, chodź tu. O, te otworzyło, widzisz, trzymaj. Tam nie wszystkie półpłytki były podłączone, kuźwa. Czekaj. Dobra, bo zaraz zginę z ognia. Dobra, okej, zaraz sobie spawn pointa ustawiłem. Haha, oszukać przeznaczenie, dobra. Pokonaj moby, wrzuć do specjalnego miejsca to, co z potworów wypadło, wtedy dostaniesz klucz. O mój Boże, nienawidzę walki z mobami, no dobra. Walcz. A, nie, no jeszcze tego mi żeś dał. Paszli, paszli, paszli. Halo, bo ja za każdym razem jak będę naciskał na płytkę, to będą się moby pojawiać, no. Zdurniałeś, kuźwa, dając mi tyle mobów? A!
Pokiego! Ciesz się, że mam dobry humor dzisiaj, nie? No nie, to jest nie do zrobienia, no ale idę, idę. No ile? No bo one co chwilę stają i one będą mi przyzywać nowe moby, przecież to jest bez sensu w ogóle. Bez sensu! Ała! Dobra, nie, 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 bez takich mnie tu. Nie ma takiego, ja ci dam, kurwa, nie oszukuj. Ja ci dam, kurwa, nie oszukuj. Gościu! Gościu, dajesz mi kuźwa tu. O, wreszcie się redstone rozwalił, to chociaż tyle dobrego. Pierdzielony. I ja mam nie oszukiwać, a kto tu, przepraszam bardzo, oszukuje? Dajesz mi 30 tysięcy mobów, 0 armora, gówniany diamentowy miecz i ja mam se kuźwa radzić, nie? No bardzo ci dziękuję za... No nie, no dalej tu można... Kuźwa mać, nie przyzywaj mi tych zombiaków, no. Nie, dobra, dobra, doigrałeś się, w dupie cię mam, idę se sam, nara. Kuźwa, bez sensu ten poziom jest, za to masz ocenę w dół, kuźwa. Jak już chciałeś dawać, żeby tu moby były, to trzeba by było zrobić tak, żeby raz przyzwał, a nie za każdym razem, kuźwa, staje na płytkę i kuźwa 50, kuźwa, zombiaków w małym pomieszczeniu. No chyba cię, kuźwa, główka boli, nie? I stopy swędzą. Dobra, idę dalej, gdzie ja mam iść? Tutaj, tu bym wrzucił kolejny etap, zarąbiście, wrzuć tu to, co wypadło z mobów, zarąbiście. Tu nie mam pojęcia, co miałem. Aha, tu pewnie, że klucz bym miał. Nie, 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 spoko, spoko. No i bym był pewnie tutaj, tylko muszę znaleźć początek labiryntu, co nie? I teraz to będzie problem, bo ja nie wiem, gdzie jest początek labiryntu. O, tu jest początek labiryntu. Dobrze, 0. Kuźwa, se wymyślił normalnie. O, Milky Night Vision, dobra, super. Se wymyślił, kurde, poziom zarąbisty. No po prostu majstersztyk, nie? Jakby... A jedź pan w luj. Aż se Peacefula włączę normalnie na chwilę, bo ja się muszę zregenerować, tak by the way w ogóle. Mam 8 minut potki, spoko, dam radę raczej. Czekaj, to ja sobie zrobię inaczej, bo to sobie zrobię tak i sobie schowam te rzeczy, których nie potrzebuję, o. Czy już mogę? Dobra, już sobie włączę na normal. Poszukaj dobrze, a znajdziesz klucz. Dobra, czyli tutaj mam klucz. A ja mam płytkę naciskową, którą dostałem wcześniej. To mogę jej użyć. Jak nie znajdę klucza, to jej użyję, bez kitu. Za ten poprzedni poziom po prostu. Dostaniesz, wiesz, wkopa po prostu ode mnie, takiego mentalnego, nie? <laughs> Nie, no naprawdę, tamten poziom to był totalnie bez sensu, ale przynajmniej widzę, że labirynt nie jest zbyt trudny, nawet jak dla mnie, ljay dał radę. A nie, czekaj, bo to jeszcze nie koniec chyba. Czekaj, bo tu jeszcze, to już dalsza część labiryntu. Panie, co ty myślałeś, że to już koniec? Nie, za łatwo by było. No dobra, znaczy no to spoko, nie, bo już myślałem, że faktycznie takie, o, dobra, jestem, dzień dobry. To już ostatni labirynt, aha, bo to jeszcze labirynt, no dobra, idę. Tu nie widzę nic, tu nie widzę nic. Tu, kuźwa, te pomieszczenia takie, powiem ci, że kuszą, nie? Tak aż chce się wejść i sprawdzić, nie? Dobra, idę, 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 idę. Jak tu ślepy zaułek będzie? Nie, dobra, udało się. Postaw bloki. Mam 4, a tutaj jest miejsca na...
Na 5. Gdzieś jakiegoś bloka przegapiłem, ale nie mam pojęcia jakiego. Czekaj, blok węgla mam. Blok złota mam. Blok diamentu mam. Blok magmy nie mam. A gdzie był blok magmy? Lul. Dobra, nieważne. Blok szmaragdu, myk. Blok złota, myk. Blok diamentu, myk. Blok magmy nie. Blok węgla, myk. No to nie mam... Uuuu. O kurde. Jakie partikle tutaj. Czekaj, w ogóle sobie wypiję tego. Jakie partikle tutaj, kuźwa. Dobra, czekaj. I co teraz? Czyli nie mogę tam wejść, bo nie mam tego bloku, nie? I co ja mam zrobić, jak nie mam tego bloku? Mam problem. Czekaj. Ale w sumie... Bo, no nie, bo nie mogę oszukiwać. No to ja ci dam, kuźwa, inaczej. Give, ljaypl, magenta, nie, magma, cream? Nie, magma. O, proszę cię bardzo. Bang! <laughs> Oh yeah! <laughs> Nie wiem, po co mi ta półpłytka, ale okej. Nagroda. Jeśli chcesz przejść dodatkowy poziom, nie ruszaj. Na razie dźwignij. Okej, dobra. No to co? Powrót, dodatkowy poziom. Czekaj, czekaj. No to daj dodatkowy poziom. Zobaczymy. Omijaj przeszkody. Co my tutaj mamy? Tamten poziom z walką z mobami to taki średni, jak mam być szczery, ale... A, bo tutaj ten, dobra. Let's go levitation! Także tam to tak średnie bym powiedział, ale... Aha, bo ja jestem znowu... A nie, to nie jestem znowu tutaj, okej. I zobacz, co się stanie. No to wciskam normalnie. Gdzie ja jestem? Halo? Halo? Nie, dobra, okej. A! Bożeż ty! Takie rzeczy żeś mi zrobił. Ty chcesz mnie zabić! Dlaczego? Halo, gdzie ja lecę? Aha, nie, teleportowałem się, okej, dobra. No to elegancko, no to chyba przeszedłem, nie? To po co mi było to? Ty, a to nie było tam do tej... A, widzisz, to było tam, gdzie walka z mobami, tam przegapiłem. Tylko że nie mogłem tam wyjść, bo tam było 20 tysięcy zombiaków, które mnie zabijały. No to miałem problem właśnie generalnie, dobra. Ale to sobie wyrzucę w takim razie. Czekaj, bo ja nie wiem, czy to się zaraz nie wysadzi samo z siebie, więc ja bym sobie tylko zobaczył na początku jeszcze tylko jakie screenshoty bym porobił, czy nie? Żeby było, czekaj, nie, tu jest spawn, tu są pytania, czekaj, czekaj, ja muszę, o. Ty, a tego poziomu nie było? A jakim ciulem? Czy ja po prostu nie po kolei zrobiłem poziomy przez to, że tam musiałem ominąć ten poziom? Jak nic, jak to... Tak, bo jeszcze przecież survival. Ej, czej.
Labirynt był zaraz obok tamtego niecnego poziomu, więc stwierdziłem, że to jest ten poziom, nie? Tu były łódki, tu była świnka, tu była ta nieszczęsna walka z mobami i tu potem powinien być chyba labirynt, co nie? No, to gdzie by mnie to teleportnęło dalej? Ej, aż mam ochotę sprawdzić, nie? Czekaj, aż mam ochotę sprawdzić tutaj. Daj mnie tutaj... Nie to. To, albo w sumie zero, nieważne. Zbiorę sobie to. Ja muszę zobaczyć jedną rzecz. Wyrzucę tutaj te. Tylko jak to wyrzucić? Weź to. I. O. O, i dostałem klucz. I teraz sobie wbijam tutaj i gdzie to mnie dupnie? No kuźwa, teraz będzie trafianie do celu. No i tu mam magma blok. Kuźwa, czyli wszystko, tak jak mówiłem i tak jak dalej będę powtarzał, wszystko przez autora. Bo ustawił te zombiaki tak, że w życiu bym ich nie pokonał, bo po pierwsze, spawn pointa miałem tam wcześniej, bo sobie musiałem go ustawić, żeby sprawdzić, znaczy nie, żeby nie zginąć od lawy. To był mój błąd, to tak, przyznaję. Ale zamiast ustawić po prostu komendę jakąś czy coś, skoro widzę, że komendy ogarniasz i że po prostu jak wchodzę na poziom, to mi się respią zombiaki na przykład, a nie kuźwa, za każdym razem jak nacisną na płytkę, bo tak trochę nie za bardzo, to już mogłeś chociaż dać na przykład tak, że ja respię je wciskając guzik, a nie naciskając na płytkę, bo potem każdy zombiak, który naciskał na płytkę, respi mi kolejnego zombiaka, a ja nie miałem ani zbroi, miałem tylko śmieszny mieczyk. Powtarzam po raz kolejny, to było niesprawiedliwe. Dobra, start, let's go, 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 let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. O Boże, o Jezu, au, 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 au. No ta, na pewno. Nie, zdążyłem, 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 puść mnie, jest. I kolejny etap, i teraz etap 10, survival. No, tylko że co? Jeśli chcesz ominąć ten poziom, naciśnij przycisk. Jak najbardziej. Możesz, nie, zostań, masz 10 sekund. Dobra, nie, to ja nie, ja survival, ja podziękuję. Wy wiecie, że ja survival nie lubię, macie parę sekund, żeby stawić łapeczkę w górę, bo dawno odcinka nie było w sumie, więc mam nadzieję, że zatęskniliście. Nie ogar jak zawsze, co to jest? Etap 11, znajdź przycisk 2. No widzisz, kuźwa, to ja tu wciul poziomów ominąłem. Ale zobaczcie, jaka to jest śmieszna rzecz. Jakby wszystkie poziomy obok siebie, no to analogicznie, pomijając, wbijam sobie na następny poziom, który jest obok, czyli labirynt. A tu się okazało, że ominąłem 4 albo 5 poziomów. Czemu te świnie chodzą do góry nogami? <laughs> Dobra. Mamy wszędzie w ogóle pistony, nie szukamy guzika. We must find the button. O, ty, a tutaj coś może być, bo taki... Tam jest taka... O, golden apple. O, widzisz, i golden apple jak mam, to tam by mi się przydało na ten poziom z zombiakami, ale tam nie miałem tego. Czekaj, tu jest jakaś luka. O, czekaj, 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 mam! Mam!
What? Okej, dobra, coś tam się wcisnęło. Replika jeszcze, patrz! Przecież tu wciul poziomów jest w ogóle jeszcze. Jakim ciulem ja to wszystko minąłem? Wszyscy masz zapasowe bloki. A, dobra, no to czy zapasowe, czy nie zapasowe, to sobie od razu pierdyknę. Dobra, tutaj konkrety, rozumiesz, tako. Tutaj bloki złota, tako i tako, i tutaj lampa tako, i tutaj Mossy Stone tako, i teraz Mossy Stone tutaj na skos normalnie, rozumiesz? Teraz dwie deski tutaj, teraz bloki redstone'a tutaj i tutaj, i teraz tutaj, tutaj. Co wy myśleliście, że tak szybko będzie koniec mapki? Nie, ale nie, no są te komendy poustawiane wszystko. A, i teraz jestem w labiryncie. Dobra, czyli teraz jesteśmy tam, gdzie powinniśmy być. Wszystko się zgadza, przeszedłem wszystkie poziomy, które powinienem. To ja sobie jeszcze wrócę tylko do zrobienia w ogóle tych no, screenshotów, rozumiesz, bo teraz tutaj mogę sobie zrobić, bo tu ładnie to wygląda kolorowo normalnie. Tak, o, patrz, o, tak se zrobię, pięknie. Co tu jeszcze by se zrobić? Tu nie, to znajdź przycisk było. Dziwne te ściany z tego były. O, tu mamy znajdź przycisk na przykład też ładnie zrobione, to se zrobię screenshota, proszę bardzo. Coś tam z tego użyję, nie wiem co, ale coś użyję, dobra. I teraz możemy sobie z całą pewnością iść tutaj, wcisnąć sobie to i wcisnąć sobie to. I teraz powinno się chyba wszystko wysadzać, co nie? Czy nie? Ta, wysadza się! Bum, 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 bum! O Boże, jakie lagi. Ua, ua. Moja głowa niewidzialna lata. Znaczy jest widzialna, ale nieważne. Czy to się wybuchło wszystko? Chyba nawet tak. Tam nawet też trochę nadszarpnęło. W sumie chyba działa, nie? Chyba wysadzone. No to elegancko. Moi drodzy, czy ja mogę sobie wreszcie włączyć... Aaaa! Nie mogę, dobra. Dziękuję wam wszystkim serdecznie za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Będę spadał w nieskończoność w przestrzeń, nieważne. Łapeczki w górę, subskrypcje, tym podobne. Sprawdzajcie dobrze mapki i nie dawajcie kuźwa poziomu z walki z mobami, bo naprawdę kuźwa to nie było dobre. Jako że mam dobry dzień, daję ci kuźwa ocenę 8 na 10. Dzięki temu, że ten poziom z zombiakiem to tak średnio i w sumie co tam jeszcze było? Coś by jeszcze się znalazło, nie wiem, ale to mówię. Ale i tak dobra, mi się wydaje mapka po długim czasie. No i tyle. Jutro będzie, moi drodzy, live'ik, w niedzielę również będzie live'ik, także generalnie teraz dużo live'ików będzie. Wreszcie mam możliwość faktycznie sobie działać w pełni, więc mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. Do następnego, trzymajcie się, miłego dzionka wszystkim, pa pa!